You're a hurricane, drifting through my veins.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kacper. Jak widzicie, rozpoczynamy nową serię, a mianowicie Let's Play Alistria.eu. Jest to serwer typu medium. Myślę, że jako odskocznia od PL-a jest całkiem w porządku. Maksymalny level to jest 135, więc myślę, że też w porządku. Jak widzicie, mam sobie tu już tutaj peta. Lodowy Feniks. Było ich do wyboru masa. Ja postawiłem sobie na coś latającego i lodowy Feniks myślę, że będzie w porządku. No okej. Tak więc koniec gadania, wbijamy sobie ten piąty level, żeby wziąć te podstawowe skille. Okej, exp leci całkiem w porządku. W porównaniu do PL-a leci całkiem świetnie. Okej, chyba wbiliśmy już sobie ten piąty level. Tak jest, trening, więc wbiliśmy. Okej, to lecimy do trenera, wziąć skille. Wziąć zakonnika. Okej. Lecimy wziąć sobie skille. Postanowiłem sobie zacząć tą serię, ponieważ z PL-a niestety materiałów mam mało. Tak naprawdę nie ma co tam za bardzo robić. Oprócz ekspienia i dropienia metinów. Ojejku, jakie lagi ja tu mam. Aha, bo to jest H1. Okej, gdzie są trenerzy? Prawdę powiedziawszy, nigdy na Shinso nie grałem. Więc wybaczcie mi moje tutaj błędy i potknięcia, bo mapy nie znam w ogóle. Aha, jest. Mocy ciała i moc duchowa. Ja myślę, że zagram sobie mentalem, ponieważ bodziakiem gram bardzo, bardzo często. Poza tym gram bodziakiem na PL-u, więc myślę, że mental będzie ok. Tak, rozpocznij. Ok. Trzymam 4 punkty. Tak więc rozdamy je sobie tutaj. 4 punkty. Damy w silne ciało. Tu jest fajna taka opcja, bo zawsze przy 17 punktach skill wchodzi od razu na P. Więc to jest jak najbardziej takie ułatwienie. Nie trzeba się bawić żadne kamyki, żadne Q. Więc myślę, że jest w porządku. Poczekajcie chwilę, ja zmienię sobie H, ponieważ mam tu lagi. Ja chciałbym pokazać wam, co się znajduje w sklepach i u różnych NPC-ów. Więc poczekajcie chwilę, zaraz się widzimy.
Okej, widzimy się ponownie. Przelogowałem sobie się na H3, ponieważ na tym H1 nie idzie wyrobić przy nagrywaniu. Zobaczymy, co tutaj ma handlarka Laura. Co ona tu ma? Aha, okej. Jakieś kadeki do ślubu. O, peleryna męstwa jest nieskończona, więc całkiem w porządku. Okej, czyli nic na razie tutaj na mój level ciekawego nie ma. Zobaczymy, co tutaj ma hand up. Wymiana punktów osiągnięć. Ach tak, słyszałem właśnie, że to są jakieś punkty osiągnięć za różne zabijania i tym podobne rzeczy. Całkiem ciekawa opcja. Jeszcze z taką opcją się chyba nie spotkałem. Tu widzę, stoi sporo ludzi, więc pewnie tutaj coś. Aha, Helen z magazynu. Aha. Skrzynka czerwona mikstur i niebieskich mikstur. Całkiem ciekawie. O, wzmocnienie przedmiotu. Niedrogo, w miarę niedrogo. No już ze zmiankami jest troszkę gorzej. Okej. Myślę, że pójdziemy kupić sobie jakieś podstawowe EQ na te pierwsze levele. Pójdziemy dobić ten 20 level. Myślę, że to całkiem w porządku opcja będzie. O kurde. Od kiedy to FMS jest od 25 levela? Z tym również się jeszcze nigdy nie spotkałem. Bardzo ciekawe. Nie powiem. Ale jeszcze raz na to nie stać. Zobaczymy, co tutaj handlarz zbrojami ma. Aha, no podstawowe rzeczy, okej. O, słyszałem, że starszy pół starszego pana są fryzury. Fryzurami 1, 2, 3, 4, aha. No ceny są trochę wysokie, więc idziemy zarabiać i expić. To lecimy sobie na jakieś dzikie psy i tym podobne bajery. Tutaj chyba można blokować mu expa, tylko nie bardzo wiem jak jeszcze. Zaraz chodź tu, ptaku. Chodź tu, chodź tu. Rozdaj punkty, reset, doświadczenie, zobacz punkty. Odwołaj. Aha, tu doświadczenie. Aha, rozumiem. Tylko znaczy nie wiem, czy to na pierwszym levelu, znaczy na tych pierwszych levelach, czy to będzie jakaś wielka różnica, więc zostawię na razie tak jak jest. Okej, zbierzemy sobie te dzikie psy. Tutaj sobie pobijemy, pobijemy. Oj, levele lecą. Ach tak, miałem rozdać wszystko. O, dobrze, tu sobie przełożymy silne. Okej. Idziemy poszukać sobie czegoś ciekawszego. Przyznam się szczerze, że map nie znam całkowicie. Od zawsze gram tylko na Genio, więc tutaj map nie znam w ogóle. No to w ogóle. Więc nie wiem, co gdzie się znajduje.
Myślę, że wbijemy sobie te pierwsze levele, kupimy jakąś broń i skoczymy. Może na dzikusy, na zaprzysiężone, coś w ten desent. Aha, widzicie, te punkty się zbierają. Później będziemy je wymieniać. No więc ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, gdzie tu się znajduje biolog. Biolog, biolog, biolog. Aha, tu jest biolog, okej, dobrze wiedzieć. Okej, zaraz się widzimy ponownie, tylko znajdę jakiś ciekawy spot. Okej, jestem, myślę, że tu jest całkiem w porządku na tych zaprzysiężonych sobie zobaczymy, jak to będzie szło. Odpalimy sobie te silne ciało, które daje nam aż 28 obrony, no. Przekozacko. Tak, nie leci to zbyt szybko, tak patrzę. Ale nie jest najgorzej. Jednak to jest tylko mental, to nie jest body, tak jak na PL-u, którym gram. Okej, okej. Pobijemy. Aha, ja mam pelerynki, no też prawda, zapomniałem. Całkowicie zapomniałem. Niestety, dawno już nie grałem na żadnym privie i jednak się zapomina takie rzeczy. Okej, okej, leci szybko, szybko. A jeszcze punkt statusu. Dobrze, tu damy wszystko w siłę. To jednak jest priv, więc tu można się pobawić sobie. No dobra, damy te 3 sobie w Vitala, okej. Tak więc wbijamy, wbijamy. Pelerynki, nie zapominać o tym. To bardzo ważne. Okej, leci całkiem w porządku. Już mam 11 level, więc super. Tutaj na jakąś misję się zaraz nam tu wyskoczyła, zaraz zobaczymy, o co tam dokładnie w niej chodzi. Nie bardzo wiem. Tylko dobijemy te wszystkie tutaj laseczki, które nam tu chcą w tym przeszkodzić. No dobra, one nic nam nie biją, więc możemy przeczytać, o co tu chodzi. Mąż z miasta Pachit wzywa cię pilnie, chodzi o jakąś księgę, ale nie zdradza się więcej. Udaj się do niego i zapytaj, o co chodzi. Okej, zaraz się... Och, dynia, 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 dynia. To jest chyba tutaj. Nie wiem, co to daje. Dynia. Aha, potka. To całkiem ciekawie. Nie wiem, czy to jest sens je otwierać. Tutaj jeszcze nie grałem, więc nie wiem. Też nie dużo czytałem o tym evencie na tym serwerze, więc nie wiem, czy to się opłaca czytać, czy się nie opłaca. Możecie mi napisać na dole w komentarzu, czy się opłaca, czy się nie opłaca tego zbierać. Znaczy opłaca się na pewno. To znaczy nie wiem, czy to się otwiera, czy to się sprzedaje, czy jak to tam działa, jak to mechanika tutaj na tym serwerze tutaj jest. Więc okej. Mechanika na tym serwerze jest. Świetnie, świetnie to powiedziałem, ale dobra, nieważne. Więc chyba polecimy do miasta, coś kupić.
I polecimy już sobie do M2. No, na dzikusę myślę, że sobie dam radę. Jednak to jest wojownik, dobra kosa, damy sobie radę. Mi się wydaje, dam jeszcze w siłę sobie i trochę w witala. Więc całkiem, całkiem w porządku. Ok. Lecimy do miasteczka, kupujemy jakieś pierwsze zbroje. Już mam 148 kk. Handlarz od nas, tu chyba on miał jakieś bronie. Aha. No dobra, FMS-a już sobie kupimy. Albo nie, bo nawet mnie nie stać na tego FMS-a, okej. Mam nadzieję, że na jakąś zbrojkę mnie stać. Aha, jest 30, 26. Ale stać mnie. Więc ją sobie kupię. O, tutaj jest właśnie ten Jacek Pumpkin. Zobaczymy, jak on tutaj działa. Co ten Halloween? Też Okej. Chyba źle zrobiłem, że ją otworzyłem. A, wymiana dyń. Okej, rozumiem. Nie posiadam. Teraz już będę wiedział, co z nimi tutaj robić. No dobra, to kupimy sobie jeszcze fryzurę i spotkamy się na W M2. O, myślę, że to jest. Aha, mam 25 KK. K? Trochę drogo. Trochę drogo. Nie powiem. No ładnie. No dobra, to spotykamy się zaraz w M2. Okej, jestem z powrotem. Znalazłem sobie jakiś w miarę ciekawy spot. Zobaczymy w ogóle, czy damy tutaj coś radę ogarnąć. Zobaczymy. Myślę, że damy radę. Na spokojnie. Bijemy całe G. Okej, weźmiemy jakiegoś większego tutaj spota. Okej, mapkę. Jakaś sztuka kombo nam wyleciała. No, jest całkiem w porządku. No niestety te hity nie zaskakują ani nie przerażają. 200, 200, 200, więc nic ciekawego. No okej, powoli, powoli. No księgi tutaj lecą jak szalone. Jak widzę. Całkiem ciekawie tutaj te księgi lecą. Okej, wbijamy. Mam sobie 16 level. Więc jest fajnie już. Bijemy, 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 bijemy.
O. Bijemy sobie tutaj 16 i na P. Tak jak mówiłem, tak bardzo duże ułatwienie. Bardzo fajna opcja. Ok, też wybijemy ten 20 level i będziemy powoli się żegnać. Aha, i na koniec jeszcze się wyłożyłem. Całkiem, całkiem w porządku. No dobrze, to ja powoli sobie tutaj będę expił. Powoli tutaj będę dobijał levele. Mam nadzieję, że feeling wam się spodobał. Napiszcie w komentarzach, czy tak, czy nie. I mam nadzieję, że cała seria również wam się spodoba. Tak więc zapraszam was na następny odcinek. Trzymajcie się, cześć!